Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kwiatek, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft. A więc tak, postanowiłem, że, znaczy tak, przed odcinkiem pomyślałem sobie, kurde, Kwiatek, mieszkasz w jaskini, trochę bez sensu. No i stwierdziłem, że czas na przeprowadzkę. Biorę tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Nie piszcie mi, że się rozbudowałem i niepotrzebnie się przeprowadzam, że to jest bez sensu. No bo ja wiem, że jestem rozbudowany. Wiem, że już dużo na tym świecie, znaczy dużo w tym miejscu zrobiłem. Wiem, że... No wiem po prostu, że... No, że byłem w tym miejscu troszeczkę. Ale... No nie będę mieszkał w jaskini, to jest bez sensu. Zbuduję sobie jakiś domek i tak dalej. Tak, na pamiątkę po tym, że tutaj byłem, wziąłem sobie te dwa kwiatki, które kiedyś były posadzone tutaj, a potem rosną w doniczce. Wezmę sobie tę doniczkę też. Dobra. Kurde. Żegnaj, domku. To ruszamy. Ku przygodzie. Postanowiłem pójść sobie w kierunku tego lasu. Czy mam jedzenie? Mam. Tylko 4. A dlaczego się wyprowadziłem? Dlatego, że no nie ma tutaj za bardzo no tych zwierzątek. No są co prawda tutaj te krówki, ale no ja bym chciał taki Jezu, jak to się mówi? Urozmaicone rzeczy, także żeby ich było dużo. Dlatego postanowiłem, że czas stąd iść. Chodź tu, krówko. No, trochę smutno jest rozstawać się z tym miejscem, no ale trudno. Grzybek. W następnym odcinku postaram się, abyście wy widzieli u mnie mody i żebym ja już widział te modyfikacje. No po prostu, żebym już miał te modyfikacje. Czyli Reign's Minimap, Optifine.
Inventory Tweaks, ponieważ nie wiem, czy to się tak mówi, czy to nawet się tak nazywa. Takie sortowanie ekwipunku, ponieważ no to jest takie modyfikacje, które za dużo nie wnoszą, a które tak naprawdę są no fajne, no bo warto przecież chyba sobie jednym kliknięciem posortować wszystkie rzeczy w ekwipunku. A kiedyś już miałem ten mod. I chciałem mieć Zeppelin mod, ponieważ bardzo fajne, bardzo by mi to ułatwiło sprawę na przykład przemieszczania się, no ponieważ bym sobie zrobił, nie wiem, jakiś garaż, bym sobie poukładał jakieś bloki, zrobił no po prostu jakiś taki spodek albo coś w tym stylu, no i po prostu bym mógł już sobie latać, już bym nie musiał chodzić, tylko bym sobie latał. Tak samo pływanie, i tak dalej. Kałamarnicę, też sobie zadziukam. Jaka rzeź dzisiaj. 16 level. Zrobimy sobie chyba enchanting table. Jeśli znacie jakieś fajne serwery Minecraft, to możecie mi je podesłać. Ja tam popytam administrację, coś tam sobie na tych serwerach porobię i być może nagram taki filmik promujący te serwery. Oczywiście was do niczego nie zmuszam, możecie to zrobić, możecie nie zrobić, jeśli nie chcecie. To już wszystko. Możecie pisać naprawdę do mnie wiele rzeczy i ja chętnie poczytam, chętnie podpowiadam. Niedługo ukaże się Escape z moim bratem. Z okazji ponad 10 widzów i ponad 200 wyświetleń. Bardzo za nie dziękuję. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Proszę, żeby ci, co jeszcze nie zdecydowali się na to, żeby mnie zasubskrybować, żeby to zrobili. Kurde, żeby mogli, żeby sobie to zrobili. Żeby, znaczy, żeby to zrobili. Ponieważ jeśli chcą odcinek, znaczy jeśli, no, bo patrz, no bo to wszystko motywuje do pracy, tak? I że jak wy mi wyślecie na przykład, o Kwiatek, fajne odcinki, kiedy kolejny odcinek na przykład z MB, no to fajnie, no to ja napiszę, że na przykład niedługo powinien się ukazać, sratatata.
Być może ukaże się jeszcze jakaś seria fabularna, ale to nie za szybko. Nie ogarnę tych wszystkich serii potem. Później może będzie SG. I ja tak sobie myślałem, że... Albo nieważne, powiem o tym kiedy indziej. <laughs> Trochę się dzisiaj rozgadałem i postanowiłem, że skoro odcinki z MB są długie, gdzie rzeczywiście Mount & Blade to gra, na którą trzeba poświęcić wiele czasu, ale postanowiłem, że skoro odcinki z MB są, no mają, no ostatnio był półgodzinny, kiedyś tam był 22 minuty, postanowiłem Minecrafta też, żeby był troszeczkę dłuższy. No bo jak, znaczy napiszcie mi, czy chcecie, żeby się na przykład ukazywały częściej odcinki po 10 minut, czy chcecie, żeby się ukazywał na przykład raz na pół tygodnia albo na tydzień taki odcinek 20-15 minutowy. Oczywiście, jeśli na przykład nie ukaże się odcinek przez tydzień lub 2 tygodnie, no to no przepraszam, najprawdopodobniej nie mam czasu. Nie wiem, gdzieś pojechałem, wypadło mi coś innego, nie wiem, komputer się zepsuł lub coś takiego. Kurde no. Fajne góry, nie powiem. Trochę mało lasów. Jeśli chcecie, żebym coś zbudował na moim świecie, to naprawdę napiszcie. Nie wiem, jeśli chcecie, żebym na przykład w jakimś odcinku coś tam o czymś powiedział. Ty nie zginiesz od upadku, ale krowa może zginąć. Chodź tu, krowo.
Tam, biegnij, no, no. W dół! Tak jak wspominałem w odcinku z Mount and Blade, użytkownik Wocki albo Wowowocki, coś takiego. Sorry za to, że nie pamiętam twojej nazwy. Dajmy na to, że to będzie Wowocki. Użytkownik Wowocki, no, miał mi zrobić projekt wieży. Ten projekt jeszcze do mnie nie dotarł. Mam nadzieję, że dotrze. Lepar. Nie! No nie. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Moje łóżko zostało usunięte. No zostało usunięte. O kurde. No nie za fajnie jest. To jest znowu ten śnieg. O nie. Czy to jest mój spawn główny? O kurde. Super po prostu. Tym razem ruszę w tę stronę. O ja pierdzielę. Jaki fail. O Boże. Niech zostanie ten pokojowy, no sorki za to, że mam ten pokojowy, no ale gdybym nie miał, to bym zaraz pewnie leżał. Mamy jedzonko. Jednym słowem, znaczy kilkoma krótkimi słowami. Zaczynamy przygodę od początku. Daj mi jedzenie, świnko. Świnko. Gdzie ty żeś poszła? Ale tak. Świnko. Daj jedzenie. Dobra, zaraz skraftuję miecz. Ktoś puka do drzwi, sorry, jeśli będą jakieś hałasy.
Sorry, jeśli coś słyszycie. Bardzo przepraszam. Jeśli nie, to fajnie. Mamo, mogłabyś być ciszej? Bądź cicho. O, to się teraz spotkały. Sorry. Naprawdę przepraszam. Jak przez to nie będę mógł dodać odcinka, to po prostu zaczęliście. Czekajcie, cięcie. Z tego co zauważyłem, odcinek trwa... Z tego co sprawdziłem, to odcinek trwa 13 minutek. No ale okej. Będzie jeszcze może trochę. O, miecz się skończył. Trudno. No przepraszam bardzo za ten mój fail. No ale co? Już nic nie zrobimy. Jest jak jest. Okej, to lecimy dalej. Teraz już nie zrobię takiego błędu jak wtedy. Teraz będę zbierać surowców dużo za jednym razem. Właśnie, gdzie mój crafting? Czy ja go zebrałem? Chyba go tu nigdzie nie ma. Dobra. Czyli dupa, trzeba będzie zrobić nowy. Trudno. Okej, aha, miałem zrobić jeszcze ten, jak to się nazywa? Toporek.
Czy tak też działa bodajże? Aha. Fajna sprawa, okej. <clears throat> Sorki, katarek. Dobra. No ale no przynajmniej ciągle nie siedzę w tym domu, tylko coś się w tej serii dzieje. No chociaż, nie wiem, może byście woleli, żebym właśnie został tam i nie zginął. No ja też bym tak chyba wolał. Ale okej, rozpoczynamy przygodę od nowa i nic na to nie poradzę. I takie życie, takie życie. Dobra. 23, jeszcze zbieramy. Aha, jeszcze jakby ktoś był zainteresowany tym, na przykład, żeby ze mną jakąś taką serię fabularną nakręcić, to nie wiem, czy w opisie, ale dobra, to niech napisze mi na PW. Wtedy ja mu podam mojego Skype'a i wtedy możemy coś uzgodnić sobie. Aha, jeszcze jak ktoś zaplanuje sobie na przykład coś tam, że na przykład już tam rozpiszę rolę, fabułę i tak dalej, i tak dalej, to wtedy wyślę na przykład tym zainteresowanym, na przykład powiem, co robisz, kim jesteś i tak dalej, i tak dalej, i wtedy im tam podam fabułę i no, piszcie, ja sobie jeszcze to wszystko indywidualnie uzgodnię z chętnymi. Kurde no. Nie to, nie ten guzik, już mi się myli. Dobra. 39, dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Wstaje nowy dzień, widzę.
No, przykro mi. Już mam pomysł na tytuł odcinka. Nawet. Kto zjadł przed chwilą trawkę? Aha, ona pewnie zjadła pod śniegiem. Aha. Tutaj, o. To jest też rzecz do poprawienia. No już. Lecimy, choćby do gwiazd. My i ty. Mali Einsteini, tak. Dam, dam, dam. Leć. Au. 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 Auć. Dobra, lecimy przez zamarznięte jezioro. Dobra, to by było w tym odcinku na tyle. A więc komentujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, zielone motywuje. Nie obraźcie się za to, że zginąłem. Tak, tak już bywa. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zielone motywuje, tak jak już wspominałem. Cześć.